Artykuł 157 1 2 kodeksu karnego.
Szanowni Państwo, dzisiaj, czyli 9 września 2025 roku, jesteśmy przed Sejmem, jesteśmy na zgromadzeniu Jowity Jakubisiak i w plenerowym studio Telewizji Narodowej.
Średni lekki uszczerbek na zdrowiu poniżej 7 dni ból głowy. Właśnie mnie boli. Że mnie boli głowa, to skąd pan wiedział?
Widzimy tutaj kolejne petycje, petycja Anny Orzechowskiej. Anna Orzechowska jest z nami. Dzień dobry, Pani Anno. Dzień dobry, Pani redaktor.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Beata.
Dzień dobry.
No i jest z nami gość specjalny Telewizji Narodowej, poseł Nowak. Dzień dobry, panie pośle.
Były poseł Zbigniew Nowak.
Zbigniew Nowak zawsze wierny Polsce, zawsze uśmiechnięty, zawsze z nowymi, ciekawymi pomysłami.
Zawsze wciąż, do końca. Pomysłami.
Co się dzieje, panie pośle?
No niedługo będzie dużo zamieszania w Sejmie, ale to zostawiamy to na niespodziankę. Walka z korupcją w Sejmie.
W Sejmie to niemożliwe. W Sejmie korupcja, no co też pan mówi, panie pośle?
Możliwe?
Chodzi o nielegalny lobbying, tak?
O lobbying, generalnie o oświadczenia majątkowe. To jest największy temat tabu w całej Polsce.
Oświadczenia. No lobbying i oświadczenia majątkowe. Ja mówię o takim nielegalnym lobbingu, czyli łapówkarstwie.
No ale nielegalny lobbying, jeżeli ktoś ma przypływ pieniędzy, to powinien w oświadczeniach majątkowych wyjść. No nie?
Tak.
Na przykład poseł Wipler, zanim został posłem, zarobił 4,5 miliona na lobbingu.
Tak. Mhm.
I zapomniał wpisać tych 4,5 miliona do oświadczenia majątkowego.
Jest pan pewien, panie pośle?
No oczywiście. Sprostował dopiero po awanturze.
Szanowni Państwo, no to są, nie, aż się wierzyć nie chce, że w polskim Sejmie jakieś nieprawidłowości, tu gdzie rządzi pan Hołownia.
O, tu na przykład pani poseł zapomniała.
<laughs> Nie, nie. A co pan na ten temat myśli? Czy to jest możliwe w ogóle, żeby w polskim... Dzień dobry. Czy to jest możliwe, żeby w polskim Sejmie były jakieś nieprawidłowości?
No, oczywiście, no. <laughs> Jak to?
Jakby wiem.
Ojejku, ale rozumiemy też pytanie.
To jest wywiad Telewizji Narodowej, także nie jesteśmy na żywo na razie, ale wszystko publikujemy. Szanowni Państwo, przed Sejmem trwa lobbying.
Panie Eugeniuszu, proszę.
Tu widzimy, cały czas jest ta pikieta obrońców życia, tutaj obrońców zwierząt, ale pan się temu przygląda. Pan jest z Warszawy?
Nie, ja nie jestem z Warszawy, ale jakby wczytuję się właśnie tutaj w ten komunikat, który macie.
A może pan jest posłem?
Nie, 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 nie jestem.
Okej.
Nie, pan ma tutaj wejściówkę, widzę, prasową, a czy zechciałby pan ten projekt, o którym pan czyta, wesprzeć?
Więc tak.
Tu jest podpis obywatelski.
Dobrze, no właśnie chcę się go wczytać na razie.
Pan się zapoznaje.
Proszę bardzo.
Panie pośle, wracamy do rozmowy.
Tutaj można też poczytać.
Jak pan ocenia to, co się wydarzyło podczas wyborów prezydenckich? Czy można mówić, że Polacy wykazują najwyższą kulturę polityczną w Europie? Nie było mordobicia, nie było palenia aut, nie było jakichś zabójstw politycznych. Co pan na to?
Myślę, że lepiej się stało, że został Nawrocki niż Trzaskowski.
Czy pan osobiście głosował na Nawrockiego?
Nie, nie głosowałem, bo to nie jest moja bajka, ale licząc strony, środowisko Trzaskowskiego i środowisko, które poparło Nawrockiego, to ja jestem za tym środowiskiem. I z jednej strony cieszę się, że wygrała ta strona, a nie ci, co teraz obecnie rządzą, bo mają duży problem z rządzeniem.
A czy nie boi się pan, zwracam się do Zbigniewa Nowaka, czy nie boi się pan, że panował, czy decydował będzie stary układ, czyli Kaczyński i ludzie, którzy stoją za Kaczyńskim? Czy tego pan się nie obawia?
Ja powiem w ten sposób, że klasa polityczna jest skundlona.
Jest sprawa po prostu sądu przeciw słowu i zakładania, że jedna strona ma rację, bez dowodów, a druga strona musi przedstawiać dowody, które są niemożliwe do udowodnienia, bo trudno jest udowodnić, że się czegoś nie dostało.
I czy środowisko obecnie rządzące, czy środowisko, które rządziło, a za chwilę może rządzić, jest tyle samo warte. Ja się z nimi nie utożsamiam, ani z jednymi, ani z drugimi.
No nie da się udowodnić, że się czegoś nie dostało.
Ale jeżeli chodzi o elektoraty, to bardziej mi pasują te elektoraty, ten od centrum na prawo, czyli ten elektorat
To jest nielogiczne. Nie można też uprawdopodobnić na przykład legitymacji. Tak.
Bardziej patriotyczny, patriotyczny w ten sposób.
Nawrockiego. Bardziej patriotyczny.
Ewidentnie niekonstytucyjne.
Panie pośle, co zrobić, żeby tych ludzi przekonać do pana?
Dwa artykuły konstytucji są.
Ja w imieniu Stronnictwa Narodowego proponuję panu, żeby pan w najbliższych wyborach kandydował z naszej listy do Sejmu. Czy Zbigniew Nowak ma receptę? Co trzeba, jak trzeba przemówić do tych ludzi, którzy dzisiaj głosowali na Nawrockiego, żeby jutro zagłosowali na Nowaka i Stronnictwo Narodowe imienia Dmowskiego Romana?
Proszę, panie Eugeniuszu, najpierw trzeba coś wskórać, czymś zaistnieć, coś pokazać ludziom, żeby ludzie na pana zagłosowali. I ja mam jeden imperatyw od zawsze. Walka z korupcją. I chcę doprowadzić do lokautu w Sejmie. Dlatego, że 3/4 posłów i senatorów to są klienci prokuratury. Tylko że jest pakt nieagresji, prokuratorzy nie ścigają posłów, posłowie i senatorowie nie wykonują funkcji kontrolnej parlamentu wobec prokuratorów. No i mamy po prostu burdel. Ja powiem w ten sposób. Ja nie mówię, że chciałbym zostać prezydentem, bo to jest praktycznie rzecz prawie niemożliwa, ale trzeba najpierw coś wskórać. Natomiast pan zobaczy za niedługo moją akcję w Sejmie, która doprowadzi, myślę, do zmiany ordynacji wyborczej i do uchwalenia na nowo ustawy antykorupcyjnej. I to, jak zdołam, uda mi się to przepchnąć, to muszę panu powiedzieć, że dużo się zmieni.
Liczymy na to, że dużo się zmieni. Szanowni Państwo, Telewizja Narodowa towarzyszy narodowi polskiemu w różnych ważnych chwilach. Jesteśmy przed Sejmem. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie kształtuje się prawo. Natomiast czy Telewizja Narodowa z panią redaktor Jowitą Jakubisiak da radę? To zależy od waszego wsparcia. To zależy od tego, czy będziecie nas oglądali, wspierali i czy będziecie angażowali się w nasze inicjatywy polityczne. Ja przypomnę o mojej inicjatywie politycznej, którą już realizuję 20 lat, no może trochę krócej, bo 20 lat temu powstało Stronnictwo Narodowe, które założył Ludwik Wasiak. Natomiast myślę, że tak, że trzeba iść w kierunku umundurowanej, patriotycznej, prawdziwie polskiej z tradycjami partii. Trzeba wstępować do Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana. Sami Państwo wiecie, ile poświęciłem temu, żeby to urzeczywistnić i teraz trzeba się przyłączać. Czołem Wielkiej Polsce!
Wielkiej Polsce.